Jolanta Turczynowicz-Kieryłło jest adwokatem, wykładowcą akademickim i autorką kampanii społecznych. Wczoraj poinformowano, że będzie kierować sztabem Andrzeja Dudy na wybory prezydenckie. Turczynowicz-Kieryłło była w środę gościem programu Gość Wiadomości w T V P. Mecenas zapytano między innymi o kwestię wolności słowa. To właśnie ta wypowiedź odbiła się szerokim echem w internecie. Co takiego powiedziała Turczynowicz-Kieryłło? Dowolność korzystania z wolności słowa może prowadzić do zagrożeń, nawet do zagrożeń interesów, które są ważne z perspektywy państwa. W sprawach, w których bardzo mocno broniłam interesu narodowego, tam zaznaczałam te granice, których uważam nie można przekroczyć, bo już nie działa w interesie publicznym, stwierdziła. Słowa szefowej sztabu wyborczego Andrzeja Dudy są szeroko komentowane w mediach społecznościowych. Czy traktować to jako zapowiedź, co będzie, gdy będzie reelekcja? Kazik Staszewski kiedyś śpiewał: wolność, po co nam wolność? Macie przecież chleb i igrzyska. Napisał na Twitterze Piotr Apel z Kukiz piętnaście. Wypowiedź o wolności słowa w końcu skomentowała sama Turczynowicz-Kieryłło. Hejt, również hejt w polityce, to nadużycie wolności słowa. Pamiętacie, dziwny jest ten świat Niemena? A jednak często jest, że ktoś słowem złym zabija tak jak nożem. Napisała mecenas na Twitterze. Ja niestety nie posłużę się cytatem piosenki, natomiast mogę zachęcić was do kliknięcia w film widoczny na ekranie, w którym ujawniamy wyniki jednego z sondaży prezydenckich. Namawiam cię także do udziału w dyskusji pod filmem. Do usłyszenia.